Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Elden Ring. Ja jestem na streamie, jest ze mną ponad 20 osób, także bardzo, bardzo mi miło, cieszę się, że tak licznie pojawiacie się na streamach. Moi drodzy, jak zapewne pamiętacie, jesteśmy już na NG Plusie. I właśnie tutaj ostatnio robiliśmy sobie, właściwie raszowaliśmy sobie przez pierwszego i drugiego fabularnego bossa. Także Margit jest już za nami, również jest za nami Godrick. I teraz, moi drodzy, myślę, że popędzimy sobie właściwie tak na dobrą sprawę, żeby... W ogóle może ja na odcinku powiem wam, jaki jest plan. Plan jest taki, moi drodzy, aby zrobić dwa brakujące zakończenia. Zakończenie z Łajnożercą i zakończenie ze Złotą Maską. I żeby te dwa questy pchnąć do przodu, musimy dostać się po pierwsze do płaskowyżu Altus i musimy również zacząć questa dla Ranni i musimy również zacząć questa dla Seluwisa, żeby upiec tak jakby trzy pieczenie na jednym ogniu, ponieważ jedna pieczeń to będzie quest dla Łajnożercy, druga pieczeń to będzie quest dla Złotej Maski, a druga rzecz, trzecia rzecz to będzie Seluvis i jego powiedzmy napój, który wręczymy później łajnożercy, żeby zrobić z niego kukłę. Na tym smoczym kamieniu z bestii też mi nie zależy. Nie ma tutaj tylu broni. Ja przejrzałem sobie te bronie z NG. Myślę, że mam ich całkiem sporo. I po prostu nie ma takich broni, na których mi aż tak bardzo też zależy.
What are you looking at? Just Ah, Show me, and I'll consider bargaining.
Szkoda mi po prostu czasu na robienie takich questów, nie?
I show you my chief. First, you have.
Dobra, czyli tak. Kupujemy ten naszyjnik.
All right. Things no doubt your bloody idea.
Dobra, i teraz, moi drodzy, bardzo ważna rzecz. Trzeba tego questa pchnąć od razu do przodu.
All right then, I could be persuaded.
I teraz co zrobić? Po pierwsze gadamy sobie o tej lasce z nim.
Oh, it ain't my fault anyway. Lucky she ain't died on the bloody.
Dobra. I teraz jak kupimy u niego chociaż jedną krewetkę, to on się z nami zaprzyjaźni.
Never met someone with a taste for brawn I couldn't trust. We'd make good mates, I reckon. I'll be seeing you.
Ok. Dobra, i teraz
Marika's tea.
dzięki temu...
You're tarnished too, ain't you? Can you see it then? I can't see it at all no more. Makes no bloody sense. Any cruel bloody joke you. Maybe something went to the tree, I'm saying.
Dobra. I teraz dzięki temu, że właśnie kupiliśmy u niego tą krewetkę, się z nim zaprzyjaźniliśmy, to pchnęliśmy tak jakby i jego questa do przodu i on pojawi się teraz przy Leyndell. Jeżeli dotrzemy do Leyndell i będziemy robili questa dla łajnożercy, to ten chłop teraz tym razem będzie robił nie krewetki, a kraby, dokładnie o tutaj w tej sadzawce i bardzo nam zależy na tym, żeby on tam był. Także tutaj będziemy mieli rudego wilka. Full potki, full wszystko. Jedziemy. Ała. Ok. Easy. Gładziutko poszło. Kurde, te zakrzywione miecze to jest normalnie przegięcie. Serio. <laughs> Okej. Rennala cholernie upierdliwa dla magów. Całkiem prosta dla zawodników z mieczem. Także tak to wygląda. Resetowanie statystyk odkryte, także jest dobrze. To, co chciałem osiągnąć w tym pierwszym odcinku na dzisiejszym streamie, osiągnąłem. I teraz sytuacja wygląda następująco. Musimy się dostać tutaj, żeby móc dostać się na płaskowyż Altus, żeby móc dostać się do Leyndell. Taki jest plan, moi drodzy, na tą chwilę. Myślę, że nie powinno to zająć dużo czasu, bo myślę, że będziemy sobie tutaj elegancko raszować praktycznie. Ulala, ulala, ulala. Dobra, jedziemy. Okej.
Padł gładko. Bezproblemowo. Nawet nie straciłem milimetra życia. Oprócz tego pierwszego ataku. <clears throat> Także jest nice. Lecimy dalej. Żmij pokonany. Wejdziemy sobie teraz na płaskowyż. Ok, na razie dalej nie trzeba biec. Jak widzicie, w ogóle nie musieliśmy korzystać z windy. Ua! No, tutaj troszeczkę potek poszło. Nie było tak gładziutko. Ona jest magiem. Ale cholera, ciężko ją trafić. Jest mobilna mocno. A te czary bardzo bolą. Ale pykło. First try. I tutaj nie mamy innych ognisk. Od tego ogniska się biegnie do Ranni, do Seluwisa i do Reny. Chyba się teraz uda. Wystarczy, że go tutaj pulnę daleko i tamten nas nie zaatakuje. <laughs> Nice. Ulala, ulala, ulala. No dobra.
A nie wiem, czy widzieliście, ale tutaj jest tak jakby sens tego całego buildu wyszedł przy okazji tego ataku. Czyli nabiło się krwawienie, a zaraz po krwawieniu nabiło się zamrożenie. To jest właśnie tak jakby cała filozofia tego całego buildu, który mam teraz, czyli jedna broń pod krwawienie, druga pod mrożenie. I jest bardzo czasami duża szansa na to, że oba wejdą naraz i wtedy no, jest po prostu totalna petarda obrażeniowa. Ok. Mamy to. <clears throat> Wiadomo, że jak pojedziemy na jakieś łowisko karpiowe, gdzie mają wpuszczone też jakieś sumy, amury, no to złowimy coś większego. Możemy też pojechać w ogóle na rzekę konkretną albo na konkretne miejsce właśnie na sumy też. No i wiadomo, że wtedy troszeczkę inne będą te wyniki wędkarskie. A możemy jeździć tylko na przykład na rzeki i łapać same, nie wiem, okonie i szczupaki na spinning i wtedy też te wyniki będą inne. Także to wszystko też zależy właśnie od tego, gdzie się jeździ i co się łowi. <clears throat> Dobra, jesteśmy tutaj. Lecimy dalej, weźmiemy sobie to ognisko w Leyndell i zakończymy sobie tutaj ten odcinek.
O, mamy to. I tak naprawdę będąc tutaj, moi drodzy, mamy już dostęp do całego Leyndell, do wszystkich przedmiotów, które tutaj są. I mamy przede wszystkim dostęp do podziemnych, tych porzuconych podziemi, w których to będziemy mieli możliwość właśnie spotkać łajnożercę i tak naprawdę po to się tutaj <laughs> spotykamy w całej tej NG plusowej przygodzie. Także ja sobie tutaj zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że taki rush przez tego NG plusa w miarę Wam się podoba. Ja tutaj starałem się zbudować tą postać w miarę potężną, żeby wszystko ładnie, pięknie padało za pierwszym razem. I na razie się to udaje. Na razie zginęliśmy w bardzo głupi sposób dwa razy.
My utmost for bringing me to the base of the earth here. And thus, I shall depart. Farewell. I shall leave Torrent. I wish you luck. You have fought, I have no doubt.
Ok. Do tej pory zginęliśmy na NG plusie tylko dwa razy. Trzy razy, przepraszam. Raz mnie przyraszowały w zameczku potworki. Dwa spadłem z klifu, a trzeci raz zginąłem na tych dwóch strażnikach w momencie, kiedy zaatakowali mnie we dwóch naraz. Także ogólnie fajnie się raszuje. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Milion runek, moi drodzy, mamy już na koncie. Milion runek, 50 tysięcy. Postaram się dowieść te wszystkie runki do samego końca. Mam nadzieję, że damy radę. Także wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Na streamie jeszcze zostajemy, nagramy jeszcze jeden odcinek, natomiast na YouTubie na odcinku aktualnym się już żegnamy. Także wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.